Hej kochani, to znowu ja. Jeszcze mały taki wgląd, jeżeli chodzi o linię rodzin. Kiedyś sobie linię omówimy, aczkolwiek ja nie wszystkie linie mam sprawdzone, nie wszystkie linie chcę mieć sprawdzone, ze względu na to, że to ja wybieram sobie pszczoły, które chciałabym mieć u siebie na pasiece i albo kupuję reproduktorkę, albo starałam się kupować matki naturalnie unasienione, na przykład z linii zachowawczych, tak że wiedziałam, że one są unasienione na tym terenie, gdzie były. Lub właśnie robię sobie matki, hoduję matki sobie po reproduktorkach. Nieraz zdarzało mi się kupić też matki unasiennione naturalnie od hodowców, też z jakiejś linii, żebym sobie zobaczyła, jak one się zachowują, jak one się mają. Nigdy nie kupowałam buckfasta. U mnie rządzi tylko krainka, więc jeżeli pytacie mnie o buckfasta, mogę tylko powiedzieć to, co widzę z obserwacji z innych pasiek, ale u mnie na pasiece one nie będą, <laughs> więc ja, kochani, lubuję się w krainkach. Co bym Wam chciała powiedzieć na temat linii, żebyśmy wiedzieli też, jak obserwować. Jeżeli macie drugi rok pszczoły, to już macie jakieś rozeznanie, na przykład, że jedna rodzina jest bardziej plenna, druga bardziej miodna, ta na przykład mówią potocznie, mówi się brzydko, że jest nierobem, więc tam, kochani, jeżeli mówimy, że pszczoły nie pracują na własne utrzymanie, bo nie mówimy o pszczelarzu, tylko mówimy, jeżeli rodzina nie przynosi pożytku na swoje utrzymanie, to, kochani, taką matkę musimy wymienić. I tutaj pamiętajcie, to jest ciężkie, ale jeżeli tego nie zrobicie, narażacie tą rodzinę na straty, na ogromny wysiłek i na straty, a w konsekwencjach na choroby. Po prostu taka rodzina musi sobie poradzić w realnym świecie, ona by po prostu nie przetrwała zimy. Tutaj ze względu na to, że wy dużo siły dajecie swojego pokarmu, syropów, czy inwertów, czy ciasta, dokarmiacie tą rodzinę, więc ona dlatego przetrwała. Co możemy widzieć o danych rodzinach? Wybieracie sobie przeważnie opis jakiejś tam matki, bierzecie sobie dobra, później kortówka na przykład, aga, takie tych, wiecie, tych nazw, to nie chodzi o to, że teraz reklamuję, tylko na tych nazw pszczół będziecie, tych linii pszczół będziecie widzieć dość dużo. Więc czym się kierujecie? Przede wszystkim opisy matek przeważnie będziecie mieć, że miodna, łagodna, ponadprzeciętna, że będzie plenna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, kochani, część rzeczy będzie się powielać, ale nie wszystko. Pamiętajcie, że to są linie, które są hodowlane, ale nie ma czegoś takiego, że w jednej rodzinie, weźmy człowieka, że w jednej rodzinie wszystkie dzieci są takie same. Kochani, jeden będzie bardziej pracowity, jeden będzie miał umysł ścisły, drugi humanistyczny, trzeci będzie bardziej techniczny. I tak samo jest, kochani, u pszczół. Nie ma czegoś takiego, że macie reproduktorkę i wszystkie matki macie takie, jak są w opisie. Absolutnie. Weźmy sobie na przykład, tutaj muszę popatrzeć do środka, jak otworzę ul do środka, to wtedy wiem, która jest matka. Jeden z tych uli jest ponadprzeciętny, jeżeli chodzi o przynoszenie pyłku do rodziny. No po prostu podejrzewam, że to tamta jest rodzina właśnie z tą ponadprzeciętną. Tak mi się wydaje, że kładłam ją jako pierwszą, bo ją przestawiałam z innego miejsca, ale że te dwa ule mi stały koło siebie i tutaj po prostu pomieszałam sobie kolejność, ale obstawiam, że to tamta rodzina jest. I ona jest ponadprzeciętna, jeżeli chodzi o przynoszenie pyłku. Za to nie jest miodna. Więc dla kogoś, kto kieruje się tylko miodem, tej rodziny by pewnie nie trzymał, no bo tak naprawdę nie pracuje na rzecz pszczelarza, ale kochani, ona pracuje na rzecz całej pasieki. Ta rodzina, która mi przynosiła ten pyłek ponadprzeciętnie, tam był korpus na pyłek, rodnia i miodnia, niekoniecznie <laughs> pełna u góry, ale wszędzie miałam, one potrafiły mi przez kratę odgrodową przechodzić i nosić pyłek, przeciskały się z tym pyłkiem, po prostu miałam go wszędzie i uzupełniałam niedobór pyłku na wszystkich pasiekach dzięki tej jednej rodzinie i ja tutaj tą matulę po prostu kocham za to, że ona takie geny ma. To jest ważne. Część tutaj mam kilka linii na pasiece, więc mam też primę, mam nieskę, mam dobrą, mam tam, primy jest troszeczkę więcej, mam matki rojowe zostawione, bo wiem dlaczego weszły w nastrój rojowy. Mam jedną matkę tylko na innej pasiece ratunkową, to jest ten mój pitbull pasieczny, o którym tak często mówicie. To jest matka ratunkowa, to była do oceny matka zostawiona typowo i powiem szczerze, powieliła cechy swojej mamusi, jest pitbullem, <laughs> aż się boję sezonu. Ale kochani, rozwija się tak samo jak tamta. Zobaczymy, jak będzie z miodnością. Tamta mama jej była po prostu miodna, plenna. Ta na razie agresywność na pewno przejęła i plenność ładnie się rozwija. Zobaczymy z trzecią cechą. O łagodności nie wspomnę. Kochani, na przykład dobra. Jeżeli ja bym chciała dobrą, tu jest ta moja dobra, to od razu widać po wlotku, że tu jest słabsza rodzinka. I jeżeli ja bym chciała tak, dla jednego z Was powiecie, no ja bym takiej rodziny nie trzymał. Kochani, ja też bym jej nie trzymała, jeżeli bym wiedziała, że to jest inna matula. To jest matula, która w tamtym roku startowała też później. Każdy rok i każda wiosna, pamiętajcie, jest inna. Ona mi tutaj wyszła z izolatora. Nie wiem, w którym momencie. Wtedy, kiedy zerkłam w styczniu, już był czerw zasklepiony, więc podejrzewam, że niedawno wyszła po prostu i to był tylko okres tego zasklepienia. Nie wyglądało tam, żeby się jakaś pszczoła młoda wygryzała, więc to był po prostu traf, że akurat wtedy. Linia dobrej nie robi nigdy dużych rodzin. Raz miałam dobrą, co robiła ponadprzeciętna była. Ona też miodu mi nie przynosiła, ale była tak plenna, że po prostu 4 lata z nią pracowałam. To była moja najbardziej ulubiona pszczoła. Ona zawsze pierwsza siedziała na drzewie, miała skłonność do rojenia się, miała skłonność do plenności, ale nie była miodna. Też mogłabym ją zlikwidować, kochani, no bo ktoś by mi powiedział, miodu nie daje, roi się, nie wiadomo co z nią będzie. 4 lata naprawdę udało mi się z nią wytrzymać na pasiece. Bardzo ją lubiłam, bardzo, bardzo. I ona była po prostu na 10 ramkach zimowana i na 10 wychodziła po zimie. Jest to nienaturalne, jeżeli chodzi o linię dobrą. Dobra przeważnie robi mały kłąb, w sierpniu już lubi ucinać czerwienie, zatrzymuje się na czerwieniu, jak pada deszcz, zaczyna jak są krople nektaru. Po prostu jest kapryśna, pod tym względem jest kapryśna, genialna, bo nie rozwija rodziny, jeżeli nie ma sprzyjających warunków, ale umie świetnie nadrobić.
Przy ciągłości pożytku. Tutaj właśnie mówię ciągle o tej rodzinie, że ona jest najsłabsza, że wymaga ode mnie pomocy. Pewnie dla niektórych by to była rodzina do skasowania. Ja jej nie mogę w tym momencie skasować. Mamy połowę marca, więc ona, kochani, tak naprawdę prawidłowo dopiero teraz powinna startować. To jest jej początek startowania. Mamy troszeczkę wcześniejszą wiosnę, więc dla mnie to, co ubyło pszczół tutaj, troszeczkę za dużo, bo to jest jednak tam ta jedna uliczka, powinno być jej więcej w tym momencie, ale dopóki nie zrobię przeglądu, nie wglądnę, czy czerw jest ładny zwarty, czy tam jest wszystko w porządku, czy ta matula nie jest uszkodzona, bo pamiętajcie, u matki wystarczy, że nie ma pazurka na nodze i ta matka już nie będzie tak bardzo ładnie czerwiła, już nie będzie tak atrakcyjna dla pszczół, więc tam będzie może na przykład dochodziło do cichej wymiany. Dopóki czegoś nie popatrzymy, nie sprawdzimy, nie likwidujemy matki, tu musimy być pewni, o co chodzi. Ja tu jestem pewna tej matuli, bo wiem, że w tamtym roku też była słabszą rodziną na wiosnę, ale później świetnie sobie poradziła. Inaczej by do tej pory ze mną nie była. Byłam z niej zadowolona, jeżeli chodzi o taki martwy sezon, jakim był 23 rok. Jeżeli chodzi, kochani, o resztę pszczół, widzicie sami po wlotkach. Siłę rodzin często oceniamy też po tym, czy to jest matka inseminowana, reproduktorka, jaka linia przede wszystkim tutaj ma też wgląd, ale pamiętajcie, że na każde 10 matek, jeżeli kupicie z danego hodowcy, nieważne od jakiego hodowcy, to jedna, dwie to są matki ponadprzeciętne. Około 5-6 matek to są matki średnie, z których będziecie zadowoleni i będą Wam przynosiły pożytek, jak i siebie utrzymywać. Ale będą jedna, dwie matki, które będziecie musieli usunąć i wymienić jeszcze w tym samym sezonie, bo one nie rokują na rozwój rodziny. To znaczy, że one po prostu genowo coś poszło nie tak, nie będą w stanie przetrwać. Narażacie stratę całego ula przez zimowlę albo narażacie siebie na cichą wymianę i powielanie tych genów i zamiast ta rodzina, żeby była silna, żeby dawały sobie radę, żeby przynosiły pożytek chociażby dla siebie, bo pamiętajcie, nie zawsze mówimy o tym, że przyniosą dla pszczelarza, bo jeżeli nie ma nic w okolicy, to niech chociaż przynoszą dla siebie. I tutaj jeżeli 9 uli Wam będzie pracować, a jeden nie, to znaczy, że tutaj ta matka pokazuje, że musimy zainterweniować. Co Wam bym jeszcze chciała powiedzieć? Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o niektóre rzeczy związane z pszczołami, liczy się tylko i wyłącznie obserwacja. Reproduktorka. Jeżeli macie kupioną reproduktorkę, no bo zachcieliście sobie robić matki, co ja na początku nie jestem zwolennikiem, żeby ktoś na początku drogi pszczelarskiej od razu szedł w hodowlę matek, bo musi się też nauczyć pewnej obserwacji matek i to jest podstawa. Pamiętajcie, że później powielacie te geny, jeżeli coś tam Wam nie wychodzi, nie wiecie, to później sobie sami te matki będziecie hodować i będziecie niezadowoleni i będziecie zrzucać winę, przypuśćmy, na hodowcę czy na reproduktorkę, a może to będą właśnie nasze niedopatrzenia, może za słaba rodzina, może starter zrobiliście nie taki, może karmicielek nie, bo tam ma wszystko wgląd. Sama ocena matki, która się wygryzie, Też ma bardzo duże znaczenie. Więc tutaj, ale uznajmy, że jednak chcieliście tą reproduktorkę. Pamiętajcie, że reproduktorka nie jest do przynoszenia miodu. Ona nigdy nie będzie, chociaż może nie nigdy, może się zdarzyć, że będzie plenna, miodna jak najbardziej, ale prawidłowo reproduktorka nie powinna mieć tych cech. Ona powinna się słabiej rozwijać, powinna być troszeczkę mniejsza, ona nie ma być po miód. To jej córki po tej reproduktorce mają mieć ten gen właśnie, o których pisze hodowca, czyli ma być łagodna, miodna, plenna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Od reproduktorki nigdy nie wymagamy, kochani, tego, że ona nam będzie przynosić dziesiątki litrów miodu i będzie nie wiadomo jaka wielka, bo nie po to jest. Ona jest do rozmnożenia matek, a nie do przynoszenia pożytków. Kochani, jeżeli chodzi o matki inseminowane, pamiętajcie, że często matki inseminowane lubią być wymieniane na cichą wymianę. Tu też się musicie liczyć, że nie zawsze ta inseminacja jest taka, jak powinna być. Tam jest brane tylko trochę trutni, tego nasienia ma być tyle, ile ma być, ale mała różnorodność trutni. A tu chodzi właśnie o to, że matka naturalnie unasieniona, ta, która jest najlepsza, z trutniami z tego tutaj waszego terenu, czyli lokalna. Mówimy najczęściej, że to są takie kundelki, chociaż ja tego określenia bardzo nie lubię, ale to mówimy właśnie, że z naszej najlepszej rodziny hodujemy sobie matki i one się unasieniają u nas na pasieczysku, na trutowisku, więc mówimy, że to jest matka lokalna i to są najlepsze matule, to właśnie z nich selekcjonujemy te matki, które sobie najlepiej na naszym terenie radzą. Niektórzy mówią, że to jest jakieś tam od nazwy swojej miejscowości, ale najczęściej możecie usłyszeć, że to są takie kundelki. To właśnie chodzi o te matki, że nie są po reproduktorkach, to nie są F1, F2, tylko to są matki z matek hodowane. Jeżeli możecie ominąć nazwę kundelek, to kundelek to jest do pieska. <laughs> Tutaj mówimy, że to jest po prostu nasza pszczoła lokalna, wyhodowana z naszych matek. Co Wam jeszcze bym powiedziała? Pamiętajcie, że zanim usuniecie matkę, ocencie sytuację, jaka się dzieje. Czy to jest czerw rozstrzelony na przykład. Pamiętajcie, że patrzymy na rameczkę, czy tam czasem nie było pierzgi, czy czasem nektaru, czy jakiegoś pokarmu, dlatego może ten czerw jest rozstrzelony. Czy tam jest za dużo czerwiu trutowego, a nie ma czerwiu pszczelego, to znaczy, że matka mogła nam strutowieć. Dlaczego tam na przykład może być czerw rozstrzelony właśnie ze względu na to, że tam było jakieś komórki zajęte, matka zaczerwiła w koło, tu wyjadły i dopiero jest, czy może nie ma pazurka, czy może uszkodzone skrzydełko, może coś tam jest nie tak, czy może już po prostu właśnie jakaś choroba jest i pszczoły czyszczą komórki. Tutaj na to wszystko musicie zwracać uwagę. Pamiętajcie, że wiosna to już jest pokolenie pszczół, które nam się wygryza w tym momencie i czerw bacznie oglądamy w tym momencie. Tak naprawdę wszystkie choroby mogą się już uaktywnić, bo i zgnilec, i choroba woreczkowa, i grzybica. Pomimo tego, że w opisie będziecie czytać, że to nie czas, uwierzcie mi, uaktywniają się te choroby wczesną wiosną tak samo. Już nie jest tak, jak było. Teraz jesteśmy elastyczni i nie tylko my się musimy zmienić. Zmieniło się już wszystko wcześniej, tylko my zostajemy z tyłu. <laughs> Miłego.